Stany Zjednoczone są krajem ogólnie religijnym, nie mówię katolickim, ale ogólnie religijnym, tym się różnią od, powiedzmy, Europy Zachodniej, gdzie, gdzie
Ale bycie katolikiem w Stanach jest jakie?
no, <laughs> to znaczy mm,
Łatwe, niełatwe.
myślę, że nie jest łatwe i to zwłaszcza w naszych czasach teraz, kiedy no powiedzmy rząd amerykański jest coraz bardziej anty, anty, antychrześcijański, antykatolicki, zwłaszcza kiedy w Ameryce no, bycie wiernym nauczaniu Kościoła oznacza często procesy sądowe, prawda, to co się teraz dzieje. Także często oznacza pewien taki, no, nagonkę medialną, powiedzmy, antykatolicką, którą także możemy czasami obserwować w innych krajach, ale w Stanach Zjednoczonych jest to nowe zjawisko, powiedzmy, i, i w tej chwili się to trochę zaostrzyło. Więc, ale to, to, co jest charakterystyczne, Amerykanie są ludźmi odważnymi, bardzo odważnymi i taki nasz
Odważnymi w mówieniu prawdy?
mówieniu prawdy, mówieniu o Chrystusie, czy katolicy, czy, czy protestanci są bardzo zaangażowani w życie Kościoła, bardzo ofiarni. To są ludzie, którzy, wielu z nich traktuje swoją wiarę bardzo poważnie i no i my, my myślę, że takie wymiana doświadczeń między Polską a Stanami jest czymś bardzo owocnym. Bo to, to, to dokładnie my mamy coś, czego oni nie mają, oni mają coś, czego my nie mamy, możemy się doskonale uzupełniać. Myślę, że, że to jest wspaniałe doświadczenie właśnie tych dwóch kościołów.
My mamy Maksymiliana Kolbe <laughs> na przykład.
<laughs> Tak. Byłem zdziwiony, że gdziekolwiek pojadę w Stanach do jakiejkolwiek parafii amerykańskiej, czy, czy rozmawiam właśnie z katolikami amerykańskimi, oni wszyscy znają i czczą Maksymiliana Kolbe. Nie jest rzadkie, że mają w domu na przykład obrazek Maksymiliana Kolbe na ścianę, na ścianie. Coś, co mnie zaskoczyło, bo w sumie u nas tak miałem wrażenie, że już od Maksymiliana Kolbe, od jego kanonizacji, to już później święta Faustyna jakby tak, prawda, później Jan Paweł drugi. Jan Paweł drugi oczywiście jest w Stanach bardzo, bardzo popularny, ale można powiedzieć, że Amerykanie znają Polaków poprzez Maksymiliana Kolbe i poprzez świętego Jana Pawła drugiego. Ci dwaj święci to są tacy, mm, można powiedzieć, number one <laughs> w, w Ameryce i, i oni rzeczywiście, Amerykanie także bardzo mają bardzo wysokie zdanie o Polakach, to znaczy mówię o katolikach amerykańskich, zwłaszcza tych katolikach tradycyjnych. Bardzo dobrze mówią i myślą o Polakach. To jest niezwykłe. Oni uważają, że Polska jest takim krajem, który jest wierny Bogu, Kościołowi i że Polska jest takim światłem trochę dla nich i dla całego świata. To jest, to jest bardzo budujące. Ja powiem szczerze, że nigdzie nie doświadczyłem takich Takiej, <laughs> takiego patriotyzmu propolskiego, jak od Amerykanów, i to nie mówię o Polonii, ale mówię o Amerykanach, Amerykanach, którzy są y, tradycyjnymi katolikami. <laughs>
Czyli taki katolicyzm też trochę intelektualny.
Tak, tak, to znaczy mam wrażenie, że Kościół amerykański wbrew różnym naszym takim y, powiedzmy stereotypom w Polsce jest kościołem ludzi wykształconych y, i oczywiście mamy też tam kościół taki powiedzmy bardziej ludowy, który składa się głównie z Meksykanów czy jak to się mówi, Latynosów, czyli ludzi, mieszkańców Ameryki Południowej, którzy masowo emigrują do Stanów Zjednoczonych i tam tworzą parafie i można powiedzieć, że w Kalifornii w każdej parafii jest przynajmniej jedna msza po hiszpańsku. Tradycyjni, powiedzmy, Amerykanie, czyli tak zwani biali Amerykanie w, w, w U S A, którzy są katolikami, to są ludzie często bardzo wykształceni i, i bardzo tacy też wierni Kościołowi.